Witam serdecznie wszystkich internautów. Siedzę w holu Ustrzyckiego Domu Kultury, który na potrzeby teatru nazywamy foyer, na tle scenografii z ostatniego działania teatralnego, jakie udało nam się przed tym trudnym okresem życia nas wszystkich jeszcze zrealizować. To jest przyjaciel, który Teatrowi Formy Parra towarzyszy od dwudziestolecia teatru, nasz kochany Pierrot. Przyniesie nam szczęście. Kochani, postanowiliśmy od wtorku przyszłego tygodnia po świętach edytować internetowo dla uczniów, nauczycieli, rodziców, dla wszystkich kochających teatr nagrane spektakle Teatru Formy Parra, które mam przyjemność, które mam przyjemność prowadzić od ponad dwudziestu lat, nagrane tu na naszej scenie, tu w Ustrzyckim Domu Kultury. Ale każdy jeden z tych spektakli niesie z sobą jakąś wartość edukacyjno-artystyczną. Cały cykl, który ukazywać będziemy we wtorki i w piątki o godzinie siedemnastej, będzie nosił jeden wspólny, będzie miał jeden wspólny cel i jedno wspólne hasło: Ustrzycka Teatroteka. A więc pamiętajcie, we wtorki i w piątki o godzinie siedemnastej bądźcie z nami. Siedząc w domach, bądźcie bliżej teatru. A teraz, ponieważ przed nami bardzo piękny, ale i specyficzny czas. Czas świąt Wielkiej Nocy. Pozwólcie, że w imieniu dyrekcji, wszystkich pracowników, instruktorów Ustrzyckiego Domu Kultury złożę nam wszystkim życzenia przede wszystkim zdrowia, przetrwania w sile i jeszcze większego wzmocnienia siebie po tym czasie, kiedy musimy być sami. Tak więc zwyczajowych, zdrowych, wesołych świąt, smacznego jajka życzę i swoim teatralnikom, i tancerzom, i muzykom, i wszystkim, wszystkim pracującym przy Ustrzyckim Domu Kultury, rodzicom, widzom. Kochani, wierzmy w to, za chwilę będzie lepiej, za chwilę będzie piękniej, a teraz zostańmy w domach. Zdrowych świąt.